Find yourself a girl and settle down. Live a simple life in a quiet town. Steady as she goes. Steady as she goes. So steady as she goes.
Witamy was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii operacji Modern Warfare dwa. Witam was Davis oraz
Ziemia. Tak.
z japońskim zapłonem. Tak.
To już kolejny odcinek Special Ops.
Tak. I w dzisiejszym odcinku gramy w operację naszą ulubioną, czyli Strażnik.
Tak. <laughs>
I ona jest, to jest nasza ulubiona operacja. Przechodziliśmy ją wiele, wiele razy, ale yy, no nie wygraliśmy za każdym razem, że tak powiem. Wybieramy poziom trudności, poziom trudności weteran, jak widzicie, bez oszukiwania.
Bo jest trudno, trudno.
No i co więcej gadać, rozpoczynamy operację. I strzelcy, strzelec A C sto trzydzieści będzie ziemia i będzie wam się pokazywało w rogu ekranu, co on widzi.
Tak. Tylko powiedz mi, kiedy mam włączyć nagrywanie.
Włącz teraz.
Nie.
Włącz teraz.
Nie.
Nie rozumiem.
Teraz, teraz włączyłem.
Tak, tak, tak.
O, już mi się zacięła gra. <laughs> Ale ci się długo ładuje, ogarnij się. Mi się już załadowało.
Mi też. Okej. Wow, wow, lagi, dobra. Już nie. Pokażę ci, jak się gra.
Masz lagi?
Takie małe.
No nie, no znowu te lagi.
Wow.
O.
Pamiętasz, pamiętasz, że mówiłem, że... Dobra, o, dobra już.
A później jak nagrywaliśmy, nie było lagów, dobra.
Dobra pozycja.
<laughs> Dobra, czekaj, dobra, możesz wchodzić.
Go. Samochód. Jaki zez. Boże.
Helikopter.
Gdzie?
Nie wiem, gdzieś, gdzieś słyszę, tam.
Widzę.
Au, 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 au.
Na mnie...
Tam, tam są.
Widzę. A to fajnie tak...
Wow.
A to fajnie tak, bo widzowie będą mieli takie...
Je, jedno...
Takie dwie, dwie perspektywy, także widać...
Jedno oko na...
O! O kurde! Chowaj się pod ten most!
Jedno oko na mnie, drugie na ciebie. Tak się, tak się rodzą dzieci z zezem.
No.
Wow, tam.
Tam już zabiłem jednego.
Tam.
Gdzie?
Zabiłeś, kurde, a tam fagas siedzi.
Czekaj, o, widzę go.
Już nie żyje.
No nie sądzę.
Wow! No come on!
No i właśnie, nie żyje.
Come on.
Mówiłem, że żyje. No już musiałeś zepsuć.
No to jak, jak mnie ochraniasz? Kurde. Znowu lagi.
No i dlaczego tutaj są lagi na, na początku?
Nie, bo tu jest ogień. Nie wali mnie twoja...
No to nie patrz się na ten ogień.
Wali mnie twoja pozycja. Idę.
Dobra. I tak jest taka sobie. No i teraz najgorszą, jaką mogłeś ten...
Ważne, ważne, żebyś ich zabił.
Jakiej mogłeś zacząć mom- w najgorszym momencie, jakiś mog-, jak, w jakim mogłeś zacząć.
Dobra, zamknij się.
Zacząłeś, ponieważ... Ponieważ mam złą pozycję. <laughs>
Helikopter leci tam w daleko.
Tam widzę go. Oj, nie ten.
Z czym ty? O, dwa helikoptery. Patrz. Tam, le tam leci drugi, o tam.
Gdzie drugi? Nie, czekaj.
Wow, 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 wow. Ktoś mi nawala. Tam.
No to masz problem, Boże. Ja tutaj mam helikopter na głowie. Uważaj, nie wychodź. Pod most, bo ja tam strzelam nad tobą. <laughs> Tu jest tak fajnie, tak cieplutko. <laughs>
Myślę, siedzisz na ciepłym fotelu, kurde. A ja muszę co? Dla kraju pracuję.
Czekaj, nie wychodź, bo muszę w okno...
O, tu są, kurde.
No to chyba nawalam tam w okno.
Wow, za mną, za mną. O, o Boże. Jaki fart.
<laughs>
Są przede mną, za mną, wszędzie. Jak ty mnie ochraniasz?
No sorry, no tu jest tyle, ty, tyle ich, że... Tutaj jeszcze, kurde, wybiegają z tego domu.
Chodzę do domu.
Tom, kurde, nie wychodź.
Shit, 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 shit.
Ej, czekaj, bo mam teraz taką pozycję, że mogę tam w okno walnąć.
Jestem w domu.
<laughs> Walnąłbym tam w okno w ciebie. Nie wychodź.
Tu była kałuża.
Kurde. Ale dostaną. O.
No szybko, nie mam wiele czasu.
Wiem. Dobra, biegnij. Chociaż helikopter, ale dobra. Ja go zdejmę za nim.
Już go zdjąłem.
<laughs> O, dopiero chyba jak nie. O kurde, trochę cienko.
Tam. Tam jest samochód, nie rozwaliłem.
No to jakiś gościu siedzi, nie mogę... Dobra, biegnij, bo tam mało czasu jeszcze. Ile to z twojej perspektywy to metrów?
Ehm, dwieście czterdzieści trzy.
No mnie trzysta pięćdziesiąt. Helikopter słyszę.
Ja słyszę martwych gości. Yeah.
Ja słyszę.
Wow!
Boże, ile ich tu jest? Kurde, nie wychodź.
A co ja robię?
Czekaj, bo tam jeszcze tutaj helikopter poleciał. Gdzie on?
Jezu, ktoś mi strzela.
No dobra, czekaj, bo to jest helikopter.
Fagas.
Jaki zes?
Wychodzę.
No nie wiem. Dobra, wychodź, ale ostrożnie. Ostrożnie.
Końcówka. O, to jest ten moment, którego najbardziej nie lubię.
Uważaj tam. Ej, widzę gościa!
Wow! Wow, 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 kurde, kurde.
Co, wylecie? Uważaj, uważaj, uważaj! Nie, nie, nie!
Boże.
Czekaj, nawalam tą kurde.
Boże, tylko nie we mnie.
No dobra, trzy minuty. Nie wiem, dostał z sześć kul. Powinien już nie żyć. Ale powinien.
Uważaj, tu będą, tu będą helikoptery.
Stra-
I takie sznapsy.
Strażnik czuwa.
Big bro.
Big bro. Ej. <laughs> O kurde.
Tam jest samochód.
Zdążyłem zauważyć. A przed tobą jest jakiś gościu.
Wow, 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 nie proszę, nie proszę. O Boże, Boże.
Eee. Boże święty! Ciśnij! Za dużo osób! Nie ogarnę.
Ja. Aaaa! Na razie żyję.
Nie! Nie teraz! Nie teraz! Nie padaj teraz!
To się nazywa akcja.
Nie wychodź stamtąd, Boże!
<laughs>
Nie! Ile tych osób tam jest?
Dobra, idę.
No nie wiem, jakiś jeden gościu tam jest, a jeden gościu...
Nie strzelaj tu, nie strzelaj tu. Wow, to we mnie, debilu.
<laughs> No, ten pocisk zanim doleci, to trochę minie czasu.
O kurde, helikopter.
Helikopter tu jest! W Fagasie!
Uważaj, leci duży.
Ora, biegnę sprintem.
Czekaj, bo tam ktoś...
Boże, co to? <laughs>
Tam ktoś wbiegł.
Ej, klef.
Czekaj, tam jest jakiś gościu. Dobra.
To, to, to jest, to jest ten Bóg dnia.
Dobra, została ci minuta pięćdziesiąt. Czekaj, walnę tam do środka dużego, do tego.
Została mi minuta pięćdziesiąt, a ja patrzę na gościa, który stoi na ręce.
Czekaj, tam ktoś jest w środku.
Trudno, biegnę tam. Nie strzelaj, nie strzelaj.
Czekaj, walnę dużego, czekaj.
Nie!
No weź, bo zaraz bym cię zabił duży.
Nie wiem, gdzie jest wyjście.
<laughs> Yeah!
Oh yeah! Tak to załatwiają profesjonaliści, proszę państwa. No.
Nie, nie otrzymujesz żadnych gwiazdek.
Bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że wam się spodobało. To była super zabawa.
No.
I widzimy się już w kolejnym odcinku. Niedługo. Kolejny odcinek to będą wyścigi na skuterach.
No. Ta.
No i no, subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę, polecajcie znajomym. Standardowy pakiet, czyli. No i do zobaczenia.
No i...
To było D D Gaming. Przepraszam, mówił dla was Davis oraz...
Mówili. Ziemia.
Tak, trzymajcie się.
Do zobaczenia.